Dużo masz?
sto osiemdziesiąt. Witamy wszystkich, jest godzina szesnasta trzydzieści chyba, tak? Będzie. A, za dwanaście czwarta. Tu kolega przyjechał z Siedlec, odwiedził, zobaczył na żywo, zaraz wypowie się, jak chodzą. Godzinę, kolego, to jest trzecie gonienie. Nie pozwolę im usiąść, kurwa, nie ma. Muszę chodzić. Nie ma siadania, jak to koleżka mówi, nie ma siadania. Żryć dostają, to i latamy. Tylko młode są i jajka, nie? Który wysko...
Nie ta pora trochę do ganiania, nie?
Co ty gadasz, u mnie nie ma, czy to gorąco, czy zimno. Ja lubię ganiać. Uwielbiam, jak gołębie chodzą. Dlatego dostają dobre jedzenie. Ale zobacz, stoi dżaga, żaden da na dach nie ma prawa usiąść. Siądą szybciej na gołębnik. Uważaj, bo cię uderzę tą lagą, odejdź. Trzecie gonienie, panowie. Co chce Duś? Musiałem zamknąć te psy. I tak świr... Kolego, powiedz na żywo, jak na filmach wygląda, jak na żywo.
Na filmach tak samo jak na żywo.
Chodzą?
Chodzą.
Zapierdalają, nie? I gorąco, zobacz, na młodych. Nie ma tam. Gonimy trzysta ponad, panowie. A w Gdańsku pracujesz, czy co?
Tak.
A mieszkasz?
W Siedlcach.
Gołębie masz jakieś?
No tam mam parę, ale tam nie dużo.
Ile czasu już mnie oglądasz? Zaprosiłem go, zadzwonił, przyjechał.
Ja z półtora roku cię oglądam, nie?
No mam świra na punkcie tych gołębi. Latają dlatego dwa stada są albo trzy, bo są osobno gołębie i nie lubią ze sobą niektóre latać, wiesz? Ciemny inaczej chodzi, inaczej Budapeszt chodzi. Ale u góry są mocne. Po skrzydłach widzę, bo tutaj, tutaj to taki mały dosiad, to nie jest dosiad w sumie. One mają jajka, powyskakiwały. I tak jeszcze mam... Yy, na jajkach siedzi sporo, wiesz? To co zdążyło wyskoczyć, jak wchodziliśmy teraz. Zobacz. Ciemnych jest ze sto osiemdziesiąt. Tam masz, akurat nie ma ciemnego, tylko jest weszwan czerwony, tu masz ciemny, tam ciemny, tu na dole ciemny, tam ciemny. No jest, dużo jest ciemnych. Tam mam z dwadzieścia, piętnaście. Komuś miałem wysłać, dupę zawrócił. Ale zaznaczę, ja pójdą do Zielonej Góry dla pana Mariana. Ale ja będę gonił normalnie dzisiaj jeszcze.
Tu mam taki mój rozpłód, ale to są moje gołębie, nie? Tu mam trzy, trzydzieści dwie sztuki.
Tam na, na filmach mówisz, że tam ze Świerkowej, tak?
Nie, one tutaj latają. Tu są cztery sztuki po prostu. To są moje Rumuny, zobacz. To są moje gołębie. One są gonione, tylko chcę sobie uchować tych konciatych. Wiesz, to wszystkie gołębie są moje. Tu jest od kolegi z Wyszkowa jedna samiczka tylko. I deresze były, ale deresze zostały tam przeniesione.
Też Wyszków tam niedaleko nas.
No. To są wszystkie moje, sam osobiście przywiozłem z Węgier. Może dwa, trzy młodziaki są po tych gołąbkach, nie? O ta, teraz wrzuciłem tu, bo zabrałem dereszę. Ta widzisz na skówce?
Mhm.
Ona goniona była jeszcze tydzień temu. O patrz, młodziaczek wyskoczył i już schodzą. Ale tak to nie ma tam bata, zobacz. Trzecie gonienie dzisiaj. Jak to chodzi? Na żywo.
No ładnie chodzi.
Chcesz, to zaraz siądą. Z pięć sztuk wywieziemy na piątkę czy na dziesiątkę. Zobacz, jak będą się. Chcesz lot zrobić im? Wieziemy?
A jak chcesz.
No to zaraz zrobimy pauzę. Czekaj, niech siądą. Od tych leni zaraz złapię. No to zrobimy pauzę, zrobimy lot. Panowie, jesteśmy. Koleżka obejrzał ptaszki. Gołębie jeszcze chodziły i chodzą. Niech zejdą. Złapiemy z dziesięć sztuk szybko i zrobimy im lot. Na młodych. Na żywo. Nie ma tam u mnie, że nie idą. Klatka przygotowana. I z jajek zabierzemy na locik. Tylko chcę zrobić, panowie, żeby nie było, siądą i je nagonię. Zamknę zaciągi i je nagonię, żeby nic nie było. Żeby nie było później, żebyście myśleli, że coś... dziesięć damy, dziesięć musi usiąść. Trochę poczekamy. Dobra, dajemy pauzę, panowie, bo szkoda to nagrywania. Panowie, dwa, trzy sztuki zostały, ale one wskoczą. Zaciąg jest otwarty z jednej strony. Naładowaliśmy dwadzieścia ciemnych i jednego czarnego. Pierwszy raz idzie bocian czarna, samica. Kolega chciał locik, to zrobię dla niego to. Lecimy na piątkę, albo troszkę dalej.
No ja to nie rozmawiam.
Dobra, panowie, jesteśmy tutaj na miejscu. Pokażę, żeby nie było. Tu puszczaliśmy w zimę, tu było samochodem siedem trzysta bodajże. Wzięliśmy dwadzieścia ciemnych i jednego na sprawdzenie bociana czarnego. Jest oczko, dwadzieścia jeden sztuk. Tu koledze robimy locik, gołębie zostały zabrane z młodych, z jajek. dwadzieścia jeden sztuk. I czarna bocianka poszła. Pierwszy raz. Ach.
Weź, weź to, uważaj, ja ją nagram. Uważaj, bo się rozwali drzwi, coś się rozpieprzyło. Jest godzina szesnasta trzydzieści. Jest gorąco. Z wiatrem mają. Tu koledzy przyjechali. Skąd jesteście jeszcze raz?
Siedlec.
Siedlec. Powiesz coś do telefonu? Na żywo jesteś na lotowaniu.
No jestem na żywo, na lotowaniu. Andrzej puszcza, nie boi się, nie, nie sra po krzakach filmi.
Nie ma, z jajek były brane, z młodych były brane gołębie. Dobra, robimy pauzę. Panowie, gołębie zostały nagonione. Na szybko taki locik z partyzanta. Nawet nie wiedziałem, że dzisiaj będą lotowane. Lecimy do domu. Witamy panowie. Z miasta idzie gołąb. Jest jeden, pierwszy gołąb. Pierwszy, zaraz się pokażą gołębie. Widziałeś, Stasiek? To jest gołąb, co? Stasiek nie wierzy. To kierowca kolegi. Już wskok, wskakuje gołąbek. Pierwszy jest gołąbek. To jeszcze dwadzieścia. Gołębie. Co to jest za gołąb? Nie widzę. A, dwa gołąbki były tu, panowie. Gołębie zostały z młodych, z jajek dane. Nawet nie wiedziałem, że pójdą na lot. Pierwszy gołąb spadł. Czekaliśmy trochę, przyjechaliśmy. Nie nagrywałem, bo bez sensu. Niebo niebieskie. Ale przestrzeliły. Bo ten przyszedł z Elbląga. Powiem ci, że on przyszedł z Elbląga, nie przyszedł stamtąd, nie? Gołębie stare, świerkowe poszły. Parę moich roczniaków, co tu się wychowało. Zaraz się jak pierwszy pokazał, to zaraz zaraz się pokażą. Czy przyjdą drużyną, czy przyjdą pojedynczo. Ale to dla mnie bez różnicy, bo one wiem, że jak przyjdą pojedynczo, to one potrafią też. Dobra, pauzujemy, bo szkoda nagrania.
Drugi.
Jest, panowie, następny, jest drugi, dwa, trzy.
Trzy.
Z nieba, widzisz?
No.
Skąd spadają, kolego, na żywo widzisz? Jesteś na żywo, jak ptaszki spadają.
Wysoko kurwa lecą, nie?
Nie widać ich aż, tak spadają, panowie. O, jest następne trzy u góry, zobacz.
Widzę, widzę.
Następne cztery. Zjeżdżają gołębie, panowie. Normalnie z chmur. Na wprost mnie trzy u góry. To już jest tutaj trzy, jeden skoczył. Trzy zjeżdżają. Zobaczymy, jak ta bocianka da radę. O, jest, patrz jak zjeżdża, zobacz. Ale poszły, co? Budapeszta chodzą? Nie ma opcji.
Ona jak centeczki.
Co?
Jak centki.
Jak główeczki od zapałki. Cztery mamy na razie. Trzy już są na tym, tu piąty pikuje.
Jest.
Dawać szybciej maluchy, bo jajka zmarzną. I gołębie były przed puszczeniem, panowie, gonione. Jest na filmie. Pięć jest już na gołębniku. Ale tam na wprost jeszcze jest dwa, trzy widzę. Widzisz? Tutaj o nade mną centralnie, popatrz. Tu mocno wysoko bardzo. O tam o. Trzy sztuki kolejne są. O, zjeżdżają już. Telefon ich nie sięgnie, panowie. Nie ma opcji. Pokażemy. Gdzieś tam zjeżdżają. Tam gdzieś są. O cztery zjeżdżają. Wszystko wali praktycznie na własną rękę. Ile siadło? Pięć? Co? I cztery są już w powietrzu. Pięć w powietrzu widzę. Sześć w powietrzu. Zobacz. Zjeżdżają z nieba. No, normalnie, proszę państwa, zjadą z góry z nieba. Weź się licz, czy będzie dwadzieścia. Daliśmy dwadzieścia jeden. <laughs> Nie wiadomo skąd spadają, nie? Co?
dwanaście jest.
dwanaście?
dwanaście teraz.
I cztery u góry. Pięć u góry. Patrz ile tylko siądzie, nie? Licz ile ten?
jedenaście tutaj.
jedenaście jest na gołębniku. Ten dwunasty, tak?
Ten dwunasty będzie.
Jeszcze zjeżdżają, zobacz. Cztery są kolejne. Pięć, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
pięć, sześć. Jeden wysoko tak.
sto procent murzynów, proszę państwa. Nie ma bocianki czarnej. No nie ma samicy, poszła pierwszy raz z nimi.
Jest siódmy wysoko.
sto procent murzynów. Daliśmy, ile daliśmy murzynów?
dwadzieścia.
Sześć tutaj. O, czarne je.
O.
Nie, to nie ten Stasiek. Nie, to dzik.
Ona chodziła u mnie miesiąc czasu. sto procent jest. Ciemny. Dwa ostatnie na samej górze.
Trzy.
Cztery. Ostatnia czwórka spada.
A czarnego nie ma, tak?
Nie ma, no bo czarny poszedł pierwszy raz. Ale ona mocna, samica przyjdzie. Nie miała u mnie jajek. Ma samca, bociana siwego.
I ponoć robiła dwadzieścia jeden kilometrów, to taki siedem z groszami. Na ile kolego daliśmy kilometrów, żeby nie było, jesteś świadkiem?
No ponad siedem kilometrów.
Ponad siedem kilometrów. Gołębie były gonione, gołębie z jajek, z młodych, tak było?
Tak.
Nie ma tutaj ściemy. I nawet nie wiedziałem, że będą lotowane dzisiaj. <laughs> Ostatni siada, murzyn. Jak łapałeś gołąbki, jakie są ślizgie?
Śliskie, pióreczka.
Ele- eleganckie, co? Przemek się dziwi, co ja im daję, że takie ślizgie są. Ostatni siada. Nie ma, panowie, jednego gołąbka. Ale ten gołąb nie był mój. Mój, ale nie mój. Proszę, zobaczcie. Jest ostatni.
Przyleci albo nie przyleci.
Ona? Przyjdzie. Ona nie stąd jest, była z Warszawy, wiesz? To ona jak uderzy w Elbląg, to ona przyjdzie, bo ona mi chodziła po Elblągu. Dlatego ją dałem. Pauzę dałem, bo drzwi otwierają. Dobra, panowie, pozdrawiamy wszystkich. Murzyny już wyskakują. Nie ma jednego. Czarnej. Zobaczcie, wszystko na młode wskakuje. O, te dwa były u góry. Ten samczyk był. A, chciałem powiedzieć, kolega dzwonił. Ten samczyk jest sam, karmi chyba piątkę młodych. I dzisiaj puścił tą ciemną. Mówił, że ciemna dawała po całym mieście, że mistrzostwo zrobiła i po dwóch godzinach czy później wróciła i siadła na gołębnik. Jest zadowolony. Tam mówi, że napisze. Jest bocianka, panowie, jest bocianka, zobacz. Jest bocianka czarna i za domem.
Jest.
Jest, o sama przyszła. dwadzieścia jeden oczko dane, czarna bocianka pikuje.
I oczko jest.
I co ty na to? To jest gołąb, co? Wiedziałem, że przyjdzie. Skoczyła. Dobra, bocianka jest, lot udany, pozdrawiamy. Pozdrawiasz kogoś z kolegów?
Pozdrawiamy wszystkich hodowców gołębi. Tak.
Dobra, pozdrawiamy wszystkich z Elbląga.
Nieważne, białych, pocztowych.
Nie tych z Elbląga, tylko wszystkich z Elbląga pozdrawiamy. Pozdro.